Pokaż, co tam przygotowałeś.
Dobrze, więc koniec żartów, panowie. Teraz musimy porozmawiać o poważnych rzeczach.
Dla poważnych mężczyzn.
Mhm.
Poważnych rzeczach, czyli finanse piątkowego podcastu od roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jedziemy. Więc może zacznijmy od słynnego cytatu.
<laughs> Czemu Neil Armstrong? O, o, ale a Neil Armstrong to on był chyba poleciał do Księżyca.
Tak było. Tak było.
To, to dlaczego on jest napisane, gdy dużo hajsu jest fajne?
Bo mądrych ludzi, mądrych ludzi warto cytować bez względu na to, e, czy byli, odnosili sukcesy w życiu, czy nie.
Bo jest fajny.
Ale on właśnie odniósł duży sukces, bo był pierwszym człowiekiem na Księżycu.
Ta- tak było, więc zacznijmy może po prostu od razu.
Nieważne.
Pełny wykres naszego, naszych zarobków od początku.
Mhm.
Więc ten wykres y, y, pokazuje nasze wszystkie zarobki. Widzimy tutaj, że na przykład listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci był dosyć owocny dla naszego kanału.
To prawda, wtedy było dobrze.
Aczkolwiek muszę przyznać, iż marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty również przyniósł tutaj swoje znaczące środki, prawda? No i nie można też nie wspomnieć o czerwcu dwa tysiące dwudziestym czwartym, gdyż on był też tutaj jednym z większych, można by powiedzieć, graczy w naszym, w historii naszego kanału, zgadza się?
Mhm, mhm.
Więc,
<laughs> Czemu tak, tak wolno?
<laughs> Teraz proszę to, proszę to. <laughs> Proszę, to zabierze do siebie?
więc teraz chciałbym porównać nasze roczne zarobki między dwa tysiące dwudziestym trzecim a dwudziestym czwartym. Myślę, że tutaj jest bardzo, no różnica myślę, że jest gołym okiem zauważalna.
Mhm, mhm.
No tutaj właśnie dałem skalę do dziesięciu tysięcy złotych, bo tak był owocny nasz rok właśnie. Więc możecie sobie tutaj jeszcze screena zrobić, możecie sobie zapisać tutaj notatki w waszym zeszycie, bo słyszałem, że, not, że notujecie tutaj. I bardzo dobrze, dobra, Za, więc przejdźmy może do kolejnego punktu.
Mhm, mhm.
Chciałbym jeszcze szybko omówić nasze miesięczne dochody z ostatnich trzydziestu dni, więc, yy, więc mamy tutaj właśnie wykres, który pokazuje nam yy, nasze dochody. Mamy tutaj trzy kolory. Mamy szary, żółty, czerwony i ciemnozielony. Jeśli myślicie, że merch i ten szary to jest ten sam kolor, znaczy, że jesteście daltonistami. Możecie się zapisać na wizytę yy, na, na naszej stronie Piątkowy Podcast Merch. E, dobrze, przejdźmy dalej.
I be fishing. No, idziesz dalej?
Tak. Dobrze, więc chciałbym jeszcze szybko podsumować e, e, stosunek wydatków do zarobków piątkowego podcastu. I tutaj mamy ewidentnie zaznaczone nasze e, wydatki w ciągu ty, e, naszej całej działalności. I chciałem się ciebie spytać, Rael, e, co to się stało te, w tym styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego?
Po prostu to jest przykry temat, ale to znaczy, to jest już wiadomo, wiadomo od dłuższego czasu, że jestem zadłużony, ale wolę o tym nie mówić.
Okej, rozumiem. Przejdźmy dalej.
Pokazałeś jeszcze ziemniaki w swojej piwnicy.
Jesz- jeszcze nie, to się dopiero wydarzy w przyszłości. W najbliższej przyszłości zostawcie suba na kanale Piątkowy Podcast, aby zobaczyć moje ziemniaki. <laughs> To się tam gliczuje.
Panowie, żyjecie?
Mhm.
<clears throat> Kontynuujemy nasz e, wykres, więc e, tutaj trzeba poruszyć mm, właśnie sprawę, dlaczego luty dwa tysiące dwudziestego czwartego był najbardziej dochodowym miesiącem. Więc e, proszę tutaj ewidentnie spojrzeć na wykres, prawda?
Mhm, mhm. No, faktycznie.
No, tutaj myślę, że on e, du- dużo pokazuje, e, zwłaszcza e, w naszych miesięcznych zarobkach, prawda?
Mhm.
Więc e, no. E, myślę, że jeszcze bardzo ważnym aspektem jest e, fakt, iż e, e, zarobiliśmy tyle pieniędzy tutaj, że e, musiałem podbić aż skalę do dziesięciu tysięcy. Jest to oczywiście w, e, w P L N-ach niestety, no ale no, jako tako, nie?
Kiedyś, kiedyś wejdziemy w strefę euro, mówię ci.
No, myślę, że spokojnie, już niebawem. Więc dobrze, teraz y, może przejdźmy do tego następnego slajdu.
Dlatego tak ci się spieszyło z prezentacją tego, co?
Mhm.
Co się teraz dzieje? To to wygląda jak mleko.
Ta osoba, która po prostu skipnęła i widzi teraz coś takiego.
<laughs> No właśnie. Niech ta osoba stawi łapkę w górę i napisze: jestem tą osobą, która skipnęła i widzi właśnie coś takiego.
Właśnie.
To wtedy będziemy wiedzieli, że jesteś tą osobą i widziałeś coś takiego właśnie teraz. <laughs> Okay.
Dobra, to w tym czasie zrobię wam A S M R. Ej guys, bo my żyjemy w Karpaczu. Czy nie?
No tak, tak.
Czemu potwierdzasz? Jeżeli to jest see you tomorrow. A nie. <laughs> Opinie sponsorów.
Więc chciałbym teraz poruszyć opinię spo- sponsorów.
Ziewa mi się.
<laughs> On po prostu scrolluje dalej. Mama. O, opinie sponsorów. Plany na przyszłość.
<laughs> Okej.
Co te plany na przyszłość teraz tak zastanawiasz?
Okej.
Dobrze, <clears throat> więc kontynuujmy. Plany na przyszłość. No i mamy tutaj taki slogan, czy chcesz być królem życia? Więc e, myślę, że jako głowa Wydziału e, Finansów Piątkowego Podcastu e, s, po dłuższej e, rozmowie z naszymi członkami naszej organizacji doszliśmy do wniosku, iż jeśli chcesz wyglądać jak tak, jeśli tak chcesz wyglądać, prawda?
No.
Chcesz, ta, chcesz tak wyglądać?
Poczekaj, bo jeszcze się buja. No tak.
Albo tak? To mamy dla ciebie idealną ofertę, gdyż już teraz możecie być dumnymi posiadaczami Piątkowy Podcast Premium.
Mhm. Dokładnie.
Zgadza się, zgadza się. Piątkowy Podcast Premium daje wam niekończące się korzyści i o wiele więcej tego, co kochacie. Oraz yy, kosztuje tylko sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie.
Mhm.
Więc yy, panie Realu, słyszałem, że pan tutaj yy, chciał właśnie yy, opowiedzieć o benefitach, które, o których się mogą spodziewać yy, yy, osoby, które zdecydują się zakupić premium.
Ja? Dokładnie, już od dłuższego czasu planowaliśmy taką, e, takie przedsięwzięcie, ale dopiero w tej chwili zdecydowaliśmy się na e, wprowadzenie czegoś takiego i e, osoby, które zasubskrybują Piątkowy Podcast Premium, e, To jako, jako subskrypcję, taką e, subskrypcję premium dla prawdziwych e, miłośników piątkowego podcastu mamy szereg niezastąpionych e, benefitów, jakimi jest są na przykład e, szybszy dostęp do potatosów, bo z nimi za, przy stu dziewięćdziesięciu pięciu subskrypcjach <laughs> macie już moje potatosy.
Już my planujemy to dzisiaj.
E, oprócz tego dostajecie filmy jakieś cztery minuty wcześniej od pozostałych i e, możecie obejrzeć również uncut version wszystkich naszych rozmów. E, macie dostęp do całej bazy danych.
Dziękuję, Raelo.
Rozbudujemy wkrótce to więcej funkcji, ale
No dobrze. Dziękuję w takim razie za czas.
to była, to była bardzo wartościowa prezentacja. Ja się z niej nauczyłem.
Dziękuję.
Dziękuję. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, łapka w górę i subskrypcja.
Łapka w górę i subskrypcja.
W górę subskrypcja, łapka w górę.